A więc, wyobraź sobie taką sytuację. Kumpel zaprasza cię na imprezkę. Przychodzisz, a tam sami sztywni goście. Więc myślisz, jak tu roz rozweselić to całe towarzystwo, co nie? No bo taka sztywna atmosfera nie może panować do końca imprezki. Przecież to nawet niedopuszczalne. Więc, żeby rozweselić tą całą bandę, wystarczy ci tylko taki zwykły korek. No ja mam tutaj zatyczkę do kleju w tubce. A więc korek nie może być ani za ciasny, ani za luźny, bo będzie spadał nam z kciuka. Oraz ani za długi, ani za krótki. W sam raz. No, gdzieś taki. Sztuczka. Pokażę. Jest korek. Nie ma korka. Jest korek. Nie ma korka. Jest korek. Nie ma korka. I jest korek. Niby prosto. A teraz tak. Nie ma korka? Jest korek. Nie ma korka? Jest korek. Mhm. Jest korek. Mhm. Jest korek. A teraz inaczej. Tu go nie ma. Tu jest. Tu go nie ma. Tu jest. O. O. Zatoki wszedł. Nie ma. O. Tu jest. Na czym to polega? Więc tak. Mamy dłoń, prawda? Kiedy ukrywamy korek, gdzieś obojętnie gdzie, szybko chowamy go tu. Gdy chcemy go odsłonić, pokazać, znów wyciągamy go. Proste. Nie trzeba długo ćwiczyć.